Przyjemność opowiedzenia Wam o grze, która choć częściowo próbuje zbliżyć się do tego, co przez wiele lat robiła dobrze seria Battlefield, nieczęsto mi się zdarza. Choć w przypadku Modern Warfare dwa jest to wyłącznie jeden moduł, tak zwany Ground War, którego pierwszy raz zobaczyć mogliśmy w Modern Warfare z dwa tysiące dziewiętnastego roku, to szczególnie dla zawiedzionych w ostatnim czasie graczy serii Battlefield będzie on niezwykle ważny. Nie oszukujmy się, ale firma Activision bardzo dobrze zdaje sobie z tego sprawę. Pytanie tylko, czy wyciągnęli oni wnioski po recenzjach poprzedniej wersji tego trybu i czy może on wreszcie stać się choć troszkę alternatywą dla zagubionej w ostatnich latach serii Battlefield. Jeśli dobrze się przyjrzeć temu, co nie udało się Infinity Ward w dwa tysiące dziewiętnastym roku tworząc ten tryb, to będzie to kilka rzeczy. W tym trybie brakowało lepiej przemyślanych pojazdów, ciekawszych i wymagających od gracza nieco więcej niż tylko naciskania lewego przycisku myszy lub triggera na padzie. Brakowało w tym trybie ogólnie finezji, ciekawszych mechanik związanych z pojazdami, ról, które mogliśmy odgrywać, a sam tryb był zbyt płytki i chaotyczny.
We are winning. Increase the lead.
Co ciekawe, pokazywał on niezwykle dobitnie, że taka gra jak Battlefield to nie tylko miks piechoty i pojazdów walczących o punkty, ale całą zabawę tworzy nie dość, że angażujący cel, a pod tym słowem kryje się wręcz temat rzeka, ale dają ją również pomniejsze mechaniki związane z interakcją graczy z wszelkiej maści pojazdami, a wszystko to związane jest z przyjemnością odgrywania pewnych ról. Mówiąc ogólnie, stworzenie takiego trybu to tak naprawdę tworzenie wielu minigier oferujących przyzwoity i angażujący poziom. Nie za trudne, aby nie wejść na pole symulatorów, ale też nie za łatwe, abyśmy czuli satysfakcję ze zwycięskiej wymiany ognia. Mówiąc wprost, każda stworzona tu rola, w którą wciela się gracz, musi stanowić choćby najdrobniejszy wektor rozwoju. To właśnie dlatego w serii Battlefield tak bardzo lubiliśmy klasy postaci, bowiem każda z nich wymagała od nas innego stylu rozgrywki, innego podejścia oraz stanowiła przed nami wyzwanie. Brak klas jest niestety bardzo odczuwalny także w Ground War. No dobrze, ale czym wyróżnia się ten tryb względem tego z dwa tysiące dziewiętnastego roku? Otóż w mojej ocenie nowy Ground War jest nieco lepszy niż poprzedni, szczególnie pod względem ogólnego projektu map, oprawy audiowizualnej, a w szczególności częstotliwości odświeżania serwerów, które w M W dwa działają w zakresie od sześćdziesięciu dwóch do sześćdziesięciu pięciu herców. To jest wynik naprawdę niezły. Przypomnę tylko, że w Ground War z dwa tysiące dziewiętnastego roku serwery działały z częstotliwością odświeżania zaledwie dwudziestu herców. Ogólnie oznacza to, że świat gry i wszystko, co w nim robimy, odświeżane jest przez serwer aż sześćdziesiąt pięć razy na sekundę, co teoretycznie powinno rozwiązać problem z dziwnym ginięciem od jednej kuli, kiedy wydaje nam się, że schowaliśmy się już dawno za osłoną. Teoretycznie.
Kolejna sprawa to projekt map, a te są naprawdę ciekawie zaprojektowane. Jest tu dużo miejsc, gdzie możemy się schować, dużo przemyślanych lokacji i ogólnie prezentują się one niezwykle atrakcyjnie. Moim zdaniem tak właśnie powinny wyglądać mapy w Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa. Oczywiście dobrze wiem, że to nie Battlefield i powinienem traktować ten tryb bardziej jako dużą wersję dominacji z pojazdami, ale niezależnie od tego, jak to nazwiemy, nie unikniemy porównań na tym polu. Niestety, wciąż nie uświadczymy tu choć drobnej destrukcji otoczenia, tak więc znaki drogowe ponownie wykonano z adamantium. Okej, kolejna sprawa, a więc ogólny projekt pojazdów. A te wykonane są naprawdę bardzo ładnie. Wszystkie bogate są w ogromną ilość detali, poprawiono także ich fizykę, co widać już przy samych manewrach skrętu czy kiedy zostajemy ostrzelani. W przeciwieństwie do pierwszego Ground War zdecydowanie lepiej umieszczono kamerę, z której obserwujemy wszystko, co dzieje się dookoła. Zastosowano tu także zupełnie inne pole widzenia, przez co gra mi się o wiele przyjemniej. To zmiana zdecydowanie na plus. To, co również mi się podoba, to genialny wręcz pomysł na śmigłowce transportowe. Czuć, że posiadają one masę, są wolne i nieco toporne w sterowaniu. Wprawdzie jest ono dosyć dziwne i mocno uproszczone, ale ogólnie granie nimi daje sporo frajdy. Są one faktycznie potrzebne na polu walki, dają spore możliwości w kwestii nieco taktyczniejszego podejścia do rozgrywki. Dodatkowo świetnie działa tu swobodne poruszanie się po śmigłowcu. Możemy strzelać do wrogów na ziemi i to całkiem celnie. Możemy coś położyć w jego wnętrzu, jak choćby skrzynię z amunicją, a z kilkoma graczami na pokładzie śmigłowiec staje się platformą do prowadzenia skutecznego ognia. Mało tego, wykorzystując nową mechanikę, a więc podskoczenie, chwycenie się za krawędzie podłogi, a następnie swobodne zwisanie, możemy podróżować na tak zwanego sępa, a więc bez biletu. Wygląda to właśnie tak.
Kontrolujemy Charlie. Objęliśmy prowadzenie.
Mechanika ta działa również w przypadku każdego innego pojazdu, jak przykładowo tutaj. Co ciekawe, możemy z tej pozycji prowadzić także ogień. Choć jest to oczywiście mało skuteczne rozwiązanie, to zasługuje na uznanie i wyróżnienie już przez sam fakt, że komuś w ogóle się chciało to zrobić. Słyszałem przy tej okazji, że jest to zbędny bajer, bowiem z takiej pozycji ciężko kogoś ustrzelić, a samo podczepianie się generuje więcej problemów niż korzyści. Moim zdaniem nie do końca to prawda. Zresztą spójrzcie tylko na tę akcję.
Inną bardzo fajną sprawą jest destrukcja pojazdu w przypadku, kiedy przykleimy do niego ładunek kumulacyjny. Zobaczcie na tym materiale, co stanie się z drzwiami pojazdu po jego eksplozji.
Nad nami B S P wroga.
Pojazd ten możemy uszkodzić z przodu, a także z tyłu. Zobaczymy wówczas, jak odpadają od niego fragmenty konstrukcji.
Wrogi nalot precyzyjny, kryć się!
Zauważyłem, że bardzo dobrze sprawdza się ta broń, szczególnie w walce z pojazdami opancerzonymi. Zauważcie, że eksploduje on w środku pojazdu, zabijając załogę, natomiast z zewnątrz pozostaje niemal nietknięty.
B S P w gotowości. Nadlatuje nasz pocisk manewrujący. Cel Bravo stracony. Odzyskać go.
A jeśli już przy mechanikach związanych z pojazdami jesteśmy, to oprócz tego, że możemy zniszczyć w nich koła, co ma wpływ na zachowanie ich na drodze i sterowność, ale co najważniejsze, możemy je naprawić.
Cel Charlie stracony. Odzyskać go.
Kolejna taka drobnostka, która powoduje, że gra nabiera głębi i staje się ciekawsza. Jednak takich rzeczy jest tu zdecydowanie za mało, biorąc pod uwagę, jak utalentowane i bogate studio tworzy tę grę. Dlaczego? A to dlatego, że szczerze mówiąc po pierwszym Ground War, który jako pierwsza taka wariacja i doświadczenie studia nie było złe, można było przymknąć oko na pewne rzeczy. Jednak po ogromnej ilości opinii samych graczy można było wyciągnąć pewne wnioski. Tutaj niestety ich nie widzę, pomijając oczywiście oprawę graficzną i te elementy, o których wspomniałem wcześniej. Zobaczcie, że wykonano tu tak fajną robotę w przypadku kilku drobnych mechanik, a nie zaimplementowano tu widoku choćby z wnętrza pojazdu. W przypadku czołgu jest taki widok wyłącznie z pozycji strzelca, ale to wszystko. Ogólnie czołgi i transportery opancerzone są mało angażujące, a wszystko przez fakt, że są zbyt banalne w obsłudze. Dla przykładu, brakuje tu różnego rodzaju amunicji, czy choćby efektownie wyglądających zasłon dymnych, takich choćby jak w grze W W trzy. Naprawdę sporo w tej kwestii Infinity Ward mogłoby się nauczyć od The Farm pięćdziesiąt jeden i gry W W trzy. W tej grze pojazdy są po prostu genialne. Ich projekt, fizyka, już sama możliwość zniszczenia optyki w czołgu robi wrażenie i dodaje jej tego unikalnego smaczku, którego wciąż brakuje w Ground War.
W sumie to najdziwniejszy jest tu fakt, że Modern Warfare dwa to gra, która ma niemal wszystko, aby stworzyć konkurencję dla serii Battlefield, jeśli chodzi o ten konkretny tryb. Lecz z jakiegoś powodu jej twórcy o to nie dbają. Wygląda to trochę tak, jakby brakowało tam człowieka, który zaangażowałby się bardziej, przemyślałby balans i dodał grze jakiegokolwiek rysu. Szkoda.
Wrogi pocisk manewrujący leci.
Oczywiście grając w ten tryb bawiłem się dobrze. Fajnie było postrzelać ze śmigłowca, fajnie było prowadzić czołgi, nabijać sobie fragi. Jednak obawiam się, że będzie to taka zabawa na kilka godzin, po których i tak będę grał tryby sześć na sześć czy odbijanie zakładników. Świetny tryb swoją drogą. Na szczególną uwagę zasługuje tu także inwazja, która jest takim zespołowym deathmatchem na dużych mapach, gdzie do dyspozycji mamy wyłącznie kołowe, lekkie pojazdy transportowe. I chyba lepiej grało mi się w tym trybie niż w wojnie naziemnej, choć nie rozumiem, po co dodano tu boty. Zastąpienie ich prawdziwymi graczami byłoby na pewno większym wyzwaniem. Z mojej strony to chyba na tyle, jeśli chodzi o pierwsze wrażenia z tego trybu. Mam taką cichą nadzieję, że finalna wersja zaoferuje nieco więcej. Być może będzie więcej ciekawych map, a może po prostu ktoś tam wyciągnie wnioski i usprawni kilka elementów. Póki co ogólnie gra jest bardzo ciekawa. Podoba mi się, jak zrealizowano tu wymianę ognia oraz jak zaprojektowano mapy i czekam, aby zagrać i ocenić ją po premierze. Dziękuję przy okazji Adamowi Kujawie za sporo ciekawych materiałów, które mi podsyła, a wiedzcie, że jest to człowiek, który robi świetną robotę, jeśli chodzi o newsy związane z serią Call of Duty. Dajcie znać, co wy myślicie na ten temat, a tymczasem z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć!